Takie gorące. Katowice nocą, ze spiżową mocą i z waszą pomocą damy czadu dziś. Karmelowe, jasne i miodowe. Dziewczyny gotowe.
No mineta, bo nie zapłaciłem. Czegoś takiego się nie spodziewałem.
Chcesz zdać każdy sprawdzian bez męczącej nauki? Zobacz, jak dzięki naszym długopisom ściągniesz wszystko, siedząc obok nauczyciela. Spójrz, ściągę w długopisie widzisz tylko ty. Spisujesz wszystko, a nauczyciel widzi tylko zwykły niebieski długopis. Wejdź teraz w link w opisie i zobacz zakazany długopis.
To prawda, co Kamil Amrach mówi, że pan jest Ukraińcem? Nie, to nie jestem Ukraińcem, jestem czysto polski. Jestem białym murzyn.
A, kurczki utopiłem! Zadziała. Moment! Nie!
Pyk, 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 bandura! Dupcam se tortile i cię
Pod nami, pod nami.
Bo w aucie.
I nie masz rakiet?
Temu bym dała 9, a temu 8,5.
Szczerze, Ola, ostatni raz oceniałaś jakiekolwiek dania. Patiro będzie oceniał, bo w życiu byś nie dała temu ketchupowemu czemuś 8,5, bo swojej mamy jeść nie chciałaś, jesteś udawaczką i prawie byś nawet przez chwilę szczera, jesteś kłam, nie z tobą nie zerwę. Bo wiem, że kłamiesz, znam twoje smaki, wiem, że kłamiesz, no. Wiem, że kłamiesz po prostu.
No tak, tylko ktoś zdobędzie fraga, nie? 3 punkty.
Miniowa leży! Daj go! Daj go! Wracaj, wracaj!
Jestem, mam jeszcze forta tego szaman.
Nie, tutaj!
Ej, ty
Nie, dwóch tam jest chyba.
Na mnie, na mnie! Leży!
Żyj szaman, żyj szaman, żyj szaman!
Jezus, weź!
Ja jestem poszukiwany w chuj, noszę wąsa, wiesz.
A, i na pewno
co? No kurwa, nie wiem, jestem od 3 dni nieuchwytny, nasza ekipa jest najlepsza.
No tak. No kurwa, palicie.
Ja się z Patty zgadzam w 100%. Widzowie, no, mówię, że się zgadzam. Oczy do góry i typowa baba. No mówię, że sami z siebie. Ła, ej, dobra.
O!
Czy słyszał pan jakieś nazwiska albo pseudonimy, albo coś w tym rodzaju?
Co jeszcze raz?
Czy słyszał pan, jak przestępcy do siebie rozmawiają?
On już pewnie jest w Japonii.
Tylko po japoński, tylko po japoński.
Jako tako po japońsku.
Jezus.
Dobra, zrobiłem jeszcze oczy sokoła.
Dawaj.
Jak czarownica. No tak jest, taki mam look właśnie dzisiaj. No nie wiem, tak wyszło. Patrzcie. Poczekaj, bo on się znowu... No nie, on znowu się prześwietla, ja pierdzielę. Muszę zaciskać go z tyłu, bo on się rozluzowuje.
Kupować sobie samochodu, lepiej.
Albo jak ktoś ci daje, to też odmawiać, tak? Nie przyjmować.
Oj, rozbity ten smoke, a tu Magiska, ależ runda Magiska! Coż to była za runda w jego wykonaniu, jak był przygotowany ten granat na rozbicie.
Ty, co jest nieśmier...
Sorry.
Set. Sami wiecie, jak to wygląda. <laughs> Co to kurwa było? Ja z tercją drugiego gościa strzelał, ty.
Dobra, to nara. Jak to jesteś tylko dla roleplayu, to wy śmieciu na perma. Szmato je... Już se nie pooglądasz, No, wracając.
Sławomir, Sławek. Ojciec do mnie jutro... Tak? Tak, jutro z ojcem będę kaloryfer robił. No i kartą płaciłem i nie mogę zapłacić tą kartą, no. I weź, co to za bank jest jakiś dziadowski, no ja już w domu powinien być. Już wchodzę w aplikację banku, jest 6,5 tysiąca, proszę pana. Czemu ja nie mogę zapłacić tą kartą? Co się stało? Weźcie, ten bank mnie zaraz, zaraz idę, to zmieniam to w Niech mi pan...
Przepraszam, jak już mówiłem, przepraszam pana za
No ja, to nie jest pana wina, pan nie musi mnie przepraszać, tylko to nie jest, pan mi tego nie zrobił, tylko jestem na ten bank a nie na pana. Niech mi pan proszę pomóc mi i kończymy gadkę, bo ja idę grać.
Nie mam streama, jestem u Kuby, u Julia, tego Samira je...
Aha.
Zapraszam na Discord, panie kolego. Witam. Eee! Po ojcu! Co ty puszasz za binda, debilu?
No ja mam ustawione, że jak wchodzę na kanał.
Dzięki wielkie za suba.
Jesteśmy tutaj.
<laughs>
Lecz zmiana outfitu za jeden koła.